Cześć, to znowu ja, FroWerd. Dzisiaj będziemy budować mm, wieżę. Tylko ja mam lekkie lagi, więc zrobię cięcie i poczekam do dnia. Okej. Mm. Mm, zaczynamy budować wieżę. Mm, powiem wam tak. Ostatnio pisaliście chyba z czternaście komentarzy, więc jestem z tego zadowolony. Niestety nie doszłem do mm, tylu subów, ile chciałem, co jest też wielkim dla mnie minusem. Mm. Ale już dobra. Mm, dzisiaj będziemy budować wieżę mojego projektu. Sprawdzałem na internecie i nie znalazłem u nikogo takiego samego projektu. Jak znajdziecie, to wyślijcie. Postaram się coś w tej wieży zmienić. Mm. Tak, będę budował dziesięć takich samych pięter. Poza odcinkiem. Zrobię cięcie. Tak, ostatnio zbierałem bardzo dużo wełny. Więc nie ma naprawdę co mówić. Tak, już pewnie jak zauważyliście na Rei's Minimap w prawym górnym rogu, yy, myślicie pewnie, że jest nowa mapa i powiem wam, że się mylicie. Yy, którzy myśleli. Yy, to jest ta sama mapa, tylko że jest obrośnięta po prostu piaskiem. Pokażę wam zresztą. I różnymi rodzajami drzew. Yy. Ostatnio męczyłem się właśnie nad tym projektem, żeby stworzyć nowy biom, ale niestety mojak mnie nie ogląda, to nie ma co. Stworzyłem przynajmniej dla siebie jeden z lepszych biomów. Yy, to tak, zrobię cięcie i widzimy się, jak skończę już yy, wszystkie piętra. One wyglądają dosłownie tak samo. To do zobaczenia po przerwie. Dobra, jest już po przerwie. Mm, wieża praktycznie jest już w połowie ukończona. Mm, a ja tymczasem zabieram się do dalszej pracy.
Okazało się, że w dalszych etapach budowy powstają pokoje. Mm. A co do pojęcia z tą wodą, to jest moje wejście i wyjście. Nie za źle się symbolizuje. Mm. Praktycznie jestem już na wykończeniu tej budowli. Zabieram się do dalszej pracy. Muszę jeszcze wybudować z każdej strony takie pomieszczenie. Myślę, że na dach znowu się odezwę. Mhm. Dobra, zbudowałem cztery pomieszczenia. Jeszcze tutaj nic nie budowałem, oprócz tego. Mm. Będę się zabierał do dalszej pracy. Zostało mi do dokończenia jeszcze praktycznie pół wieży. I nie mam już drewna. Więc mm, ja się z wami żegnam. Myślę, że zrobię cięcie i dobuduję ten dach. Nie będę oczywiście robił jeszcze jednego cięcia, bo po co? Jak już będę go upgrade'ował, więc mm, to do zobaczenia. Dobra, jestem po tej przerwie. Jak widzicie, dach już jest ukończony. Praktycznie cała budowa. Teraz przejdziemy się. Mm, tak, dobudowałem jeszcze ścieżkę. Myślę, że mm, dodaję też swojego uroku. Ym, no, prowadzi prosto do tej wielkiej budowli. Na razie nie ma jeszcze żadnego do niej zastosowania. Tych materiałów mi za dużo nie zostało. Mm. Wełna cała poszła na tą konstrukcję i to troszkę zostało, to tą jeszcze łóżko zrobiłem. Zaraz wam pokażę. O. No i takie zastosowanie. No, przeważnie ją zrobiłem tylko dla, dla widoku. Hmm. Jak się na nią patrzy, to cieszy oko.
No. Jak widzicie, fajnie. Mi się podoba. Nie wiem jak wam. Mm, taka chińska wieża, że tak mówiąc. Pod y, chińskim domem i mm, jakiś most, nie wiem jakim. Mm, nie wiem. Według mnie sam raz pasuje, trochę jeszcze biomu zimowego ostatnio znalazłem. To oczywiście drzewa są zasadzone. Jeszcze zobaczymy sobie na mapie. Tutaj widzicie. Ym. Ha, skąd ten piasek? Może się w następnym odcinku udamy, właśnie nie jestem pewny, na pustyni i wam pokażę, że praktycznie tam nic nie ma. No. Nie ma co przedłużać, to już koniec. Tak, w dzisiejszym odcinku zbudowaliśmy, nie pokazałem, mm, bardzo fajną wieżę. Mm, mi się podoba. Sorry za cięcie. Ym, aha, znaczy byłem. Mm, tak, muszę dokończyć te wieże. Dwie po drugiej stronie mostu. Nie wiem, czy tu widać. No. Słyszę, że dobrze. Tak, to jest zrobione bez cheatów. Po prostu mm, ostatnio, że tak mówiąc, zerwałem całą noc na Minecrafta. Mm, trochę pościnałem mm, i pozasadzałem dużo drzewa. No, to już będzie koniec. Mm, jak się, jak możecie, to napiszcie, na ile oceniacie ten dom od jednego do dziesięciu. No. Nie wiem, co tu jeszcze dodać. Mm. Lajkujcie i ogólnie. Mm, a tak, pustynia jest całkiem w lewym górnym rogu. To do zobaczenia. Pa.